Teraz na początek wspomnieć tylko jedną osobę. Do innych może powrócę na zakończenie. Mianowicie chcę przywołać świętej pamięci księdza Bogdana Papiernika, który dokładnie w czasie festiwalu przed 3 laty odszedł do Pana w sposób taki niespodziewany, nagły i dla nas, tak po ludzku biorąc, niezrozumiały, bardzo bolesny. I myślę, że ten jego duch, który unosił się tutaj przez wszystkie lata, kiedy był jednym z pierwszych organizatorów, jest także i dzisiaj z nami. Nie moglibyśmy go nie wspomnieć, skoro rozpoczynamy ten galowy dzisiaj festiwal, to spotkanie uroczyste, które, jak niektórzy mówią, ma być ostatnie, choć ja tego słowa strasznie się boję. Wolałbym go nie wypowiadać, ale jeśli, zobaczymy. Na razie rozpoczynamy galowy występ naszego 25. Ogólnopolskiego, a 17. Międzynarodowego Dziecięcego Festiwalu Piosenki i Pieśni Religijnej. Szczęść Boże na rozpoczęcie tego dzisiejszego święta.